Ja go odmutowałem i jego pierwsze słowa.
Łatwiutko to nie Tybijski. Ale łatwiutko to nie Tybijski, pamiętaj. Więc daj, daj szansę, no.
No nie wiem, zastanowię się.
Niech ogarnie dupę, niech ogarnie dupę Lemowski, bo go skopię, jak go spotkam.
Eryk? No. <laughs> No, i chyba jednak nie, nie zostaniesz odmutowany. <laughs>
No dobra.
No, widzisz, oni chyba coś tak mają, że jak ich odmutowujesz, to ich taki agresor włącza.
A Tibijski mnie, Tibijski mnie przeprosił raz jak musiał, bo przegrał jeden na jeden.
Powiedzcie sobie. Powiedz. Weźcie się odblokujcie po prostu na, na chwilę.
O, dwieście.
Aj. To widziałem, że wstawiłeś tego, tego mema twojego tego.
No. O kurwa, jaki liść. sto czterdzieści cztery. Nie wiem, skoro takie głupoty gadasz. A, i w dwóch się wbije.
Jak? Ale to jest prawda.
Shiton. Jak zawsze się skończyło. Oj, oj, oj. Ole liść.
Ja pierdolę, dzieciaku. Się tak stara, że to jest niebywałe, kurwa. Pierdolę. Ale łatwy winek, łatwy winek chyba. Ej, co jest, kurwa, jak ja nie mam matca? Znaczy, co? Ja pierdolę. Proszę, kałach, kałach, nie zawieź mnie, ty kurwa jebana. Kałasznikowska. Nie, ja pierdolę. Dobra, to jest akcja życia, kurwa. Nie! Jak to się kurwa nie postawiło na tej ścianie?
Nice.
No patrz, co on robi, no.
Nice.
Jeszcze tak kiwał tą głową na nie.